Feederland kropka p l. Wyspecjalizowany sklep z asortymentem feeder i methodfeeder. Witajcie! Dziś wspólnie z Marco zabieramy Was na łowisko Lasomin, położone tuż pod Warszawą, a dokładniej pomiędzy Mińskiem Mazowieckim i Garwolinem. Jest to malowniczo położone łowisko, na którym złowić można karpia, karasia, amura czy lina. Dziś sprawdzimy, jak w tym miejscu ryby będą brały na bombkę, a przy okazji przetestujemy budżetowy sprzęt od Mikado. Jak zwykle wstaliśmy wcześnie rano, aby przed siódmą być już na miejscu. Gdy dojechaliśmy na łowisko, było ono całkowicie puste. Marco wybrał sobie miejsce, rozstawił sprzęt, a resztę zobaczcie sami.
Buongiorno a tutti, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj jesteśmy na łowisku Lasomin i dzisiaj będziemy łowić sama bombka. E, tutaj łowisko teraz dużo wyniki, chyba ostatnie zawoda sto do stu pięciu kilo i tutaj sprawdzić bomba. Zobaczymy, jak przygotowana moja sesja dzisiaj. Dzisiaj będzie używać tego wędka Mikado methodfeeder Big Slide trzydzieści do sześćdziesięciu gramów methodfeeder. To nie jest droga wędka, ale super efekt. Dzisiaj nie mamy drogi sprzęt wędkarski, ale mamy dobrze, to najważniejsze. No, tutaj mam nasz szczytówka, chyba tego wędka na sklepu super cena. I zostawimy tutaj. Szczytówka, nie wiem, ja dzisiaj daję średnia, nie, nie ma znaczenia, lekkie, dużo, mocna. Półtora, dwa uncja dzisiaj łowiłem, będę łowić. I zobaczymy. Robiłem teraz razem nasz da zestaw szybko. Dzisiaj robisz inny pompka. I ja ci pokażę, jak ja robisz moje zestaw. Dużo czasu nie łowić na metod. Dużo czasu nie byłem w ogóle Lasomin. Tutaj dwa lata temu tego stanowisko nie byłem tak super wyniki, albo ja pamiętam zero zero zero, ale tego sezon mówi, tutaj jest najlepsze miejsce. Zobaczymy, jest prawdziwa. To moje wędka. I dzisiaj kolowrotek też nie tak drogo. cztery tysiące Mikado Triton też.
Zobaczymy, jaki kombo będę. Żyłka ja będzie dzisiaj chyba zero dwadzieścia cztery, mocno. Szukamy dużo karpia. Podbieraka mam po dwie, mało i dużo. I to jest piękna nasza wędka. Ok, żyłka używam tego. Method feeder. Zawsze polecam tego żyłka, jest super. Kolor też dla mnie pasuje, taki brązowy. I ja ci pokażę, jak ja daj moje żyłka na kolowrotek nowy. A na teraz pierwsze przelotki. Tutaj ja robisz coś takiego. Taki normalny węzeł. Tego puścimy. I robisz taki. To mamy nasz węzeł na środku. I będzie coś takiego, widzisz? Coś takiego. I daj na nasz da, na nasz da spula taki. Jeden, dwa, trzy. Tutaj mamy, ale najlepsze na woda. Ja nie zapominałem wiadro, jak zawsze. Daj tutaj na wodę. Ręka tutaj. I szybko nawoj nasz da żyłka. Na nasz da kolowrotek. Ja mam spula żyłka tego jest sto pięćdziesiąt metrów. Nie daj więcej. Lowimy krótkie dziesięć, piętnaście, dwadzieścia metrów, coś takiego. Mamy nasz żyłka na kolowrotek. I teraz dajemy tam przed przelotki nasz da piękna wędka. Ja myślę, że okulary, nie widzisz nic. Jak będę robić moje zestaw? Ja używam tego od Prestona, Pellet Waggler. Masz jedno stoperę i dajemy pierwszy stoper. Później krelitka z agrafka.
I później tam tutaj nas da jeszcze trzy stopery. To jest idealne na pellet waggler, ale w ogóle też na bombka idealne. I tak wyglądał. Tutaj będziemy dodać nasz da bomba. Ja startuję teraz piętnaście gramów, taki. I zobaczymy, jest dobrze wyboru czy nie. Później będzie może. Mam też taki typowo F L dwadzieścia gramów też, ale myślę piętnaście dasz radę teraz. I tutaj mamy. I ja co będę robić teraz? Mała tutaj pętełka, taki. Normalny not węzeł na osiem, taki. I tak mamy. Tutaj będzie później nazwa przypon. Przypon ja teraz mam za guma taki Prestona dziesięć centymetrów. Ja teraz spróbować takiego, później może robić samo. To są za guma A C dwanaście zero dwadzieścia jeden K K H B. I tak mamy. Oczywiście bez zbioru. No ryba jest. Zobaczymy, czy biorą. I tak mam. To jest moje zestaw. Widzisz, no, ja robisz taki. Można takie stopery regulować moje długości. Wiesz, o co chodzi? Może taki, ale ja myślę, startujemy coś takiego. I tutaj nasz da przypon. Teraz startujemy pellet Aqua Classic ósemka. I to nasz da zestaw. I tutaj w ogóle później może zmianę, może daj pellet waggler. I tak jest. I co mam dzisiaj też? Ja ci pokażę. Mam też tego push stop, może później robisz moje przypon e, na kukurydza z push stopa. Mam też kukurydza fake, taka plastikowa. To bardzo dobre, może widzisz inny kolor, czerwony, biała, zielony. Ryba może będzie trudno. I proca. Jak proca będę używać dzisiaj? Stonfo, włoski oczywiście, jak ja. E, numer dwie. I ja myślę tego idealne na krótka dystansa, gdzie będziemy łowić. Teraz, jak startujemy? Dwa, trzy pellety.
I tak będziemy łowić. Może miks kukurydza pellet, ale to fajne, bombka nie trzeba dużo spread, nie trzeba nic, paczka pellet, puska kukurydza i trzeba łowić. Dzień jest super, pogoda też, będziemy paloni dzisiaj. I kukurydza i pellet. To nie jest taka prosto, też bomba jest trzeba technika, dlaczego nęci, nęcić cały czas na sama miejsca, za proca, w ogóle bez klipsa. Ja teraz drugi tam jest drewno i ja spróbować łowić tak, gdzie jest takie drewno, zobaczymy. No, mamy takie branie. Piękna ryba chyba. Idę, idę. Ale piękna wędka, zobacz jaka piękna parabola. No, tradycyjnie teraz telefon dzwoni, no. O, piękna ryba. Ojej. Piękna ryba. Nowy. Skóra dobra. Uzma dobra. I, i elegancko. I puścimy do wody. Ciao, bella. No, bomba jest piękna, dlaczego branie są mocno, zabierać wędka i to jest fajne.
Piękne brania byłem, ale tutaj na metod wszystkie są piękne brania, najwięcej. I chyba skręci, nęcimy, czekamy pół godziny i teraz drugi ryba na pięć minut i chyba dobrze. Ja generalnie na karpia nie lubię drugi spread drogi, dlaczego szybko pękał tutaj podbieraka, wędki. No, mała karpika, ale ostra. Oj. No i tutaj mamy... Oj! Dobrze mamy zawsze podbieraka tutaj, przed nogami. I to nasz da karpika. Ciao bella! Dzwon do mama. I voilà. Próbujemy teraz jedno kukurydza. I zobaczymy jaki, jaki efekt. Brania imponujące jak zawsze. Może to troszeczkę więcej ryba, dlaczego stoi. Vieni da me, amore mio, moje karpika. Bole ręki, to, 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 to jest. Eee, e, e, e. Ole.
No, piękna. Troszeczkę więcej. Bardzo podobne. I do wody. Ojej. I teraz co robiłem? Kilka ryba tutaj łowiłem, ale teraz słońce zmiana i my potrzebujemy drugiej strony zmiana na nasz da filmik i w ogóle znam tam są kabanos. Jedziemy po kabanos. Montowany szybko, jedziemy drugiej strony. Chodź. I elegancko. No, jesteśmy tutaj teraz. Drugiej strony, słońce na twarde, to moje klimat. trzydzieści stopni, karpie. Jesteśmy super zadowoleni. I zobaczymy, jak kontynuować za moje Allerakła ósemka i kukurydzę. Zobaczymy. Jeszcze trzy puszka kukurydza mamy. I tak jest. No, jesteśmy tutaj, pierwsza ryba na dzień dobry. Zobaczymy rozmiaru jak jest. Chyba taki samo dwa trzy kilo, nic, nic specjalne wyglądał. O! I tutaj malutka karpika. Piękna. Elegancko. Do widzenia. Teraz wolę drugi, więcej. Dzisiaj nasz za wędki kołowrotek testowałem dobrze. Mocna ryba. Chodź. Piękna. Piękna ryba na pewno. To impegnatywne. Telefonu, ryba i nęcić.
O. Ojej. I to. No, byłem na telefon z Doniu i miałem branie. Doniu, masz szczęście. Jak? Jak?
Szczęście.
No, tak jest. A, widzisz, piękna ryba tutaj, mamy wszystko, co potrzeba. E, bambola. Voila. Zadowolony, dużo ryba dzisiaj, piękny dzień, to moje klimat. Mogę cały dzień. Marcin, co myśli? Ja nie będę na Feederland, tylko tutaj łowić i robiłem wideo, dla mnie będzie git. Oj, sa. Kurwa, klipa!
Coś ty zrobił?
Teraz mówicie, kto jest prawdziwa Aquaman. Dobrze nagrywałem. O Jezu. Thank you very much. Jesteśmy wariaty. My lubimy tak. Nasz da filmik, dzisiaj idziemy do końca filmik. Dużo ryba łowiłem tutaj na Lasomin, na Lasomin, nie wiem, trzydzieści sztuk, czterdzieści nie liczyłem, wszystkie po około trzy kilo, nie, nie, nie miałem bonus ryba po dziesięć kilo albo coś takiego. I wszystkie na bombka, jak pokazałem, kukurydza albo Aqua Classic ósemka, Spoko, wędka spoko, kołowrotek e, super. Piękny dzień, dziękujemy tutaj łowisko Lasomin daj mi szansę. Dzisiaj byliśmy praktycznie samo łowić, całe łowisko dla mnie. Miałem też problemy techniczne, jestem jeszcze mokry, <laughs> myłem do wodna. I nic, dziękuję bardzo. Do zobaczenia następny filmik. Hasta la vista. Ciao.
Jak już pewnie zauważyliście, u nas zawsze jest wesoło. Lasomin dał nam sporo ryb, choć może nie dużych, to naprawdę walecznych, jeszcze więcej słońca i masę pozytywnej energii, którą mogliśmy się z wami podzielić. Dziękujemy, że jesteście z nami i do zobaczenia już wkrótce. Cześć! Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia, żeby być na bieżąco i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Feederland kropka p l. Wyspecjalizowany sklep z asortymentem feeder i methodfeeder.